Usiądź wygodnie lub połóż się, zamknij oczy i weź głęboki oddech. Wdech i wydech. Jeszcze raz, powoli i spokojnie. Wdech i wydech. Pozwól, by Twoje ciało się rozluźniło, a umysł otworzył się na nowe wizje i możliwości. Wyobraź sobie, że jesteś w miejscu, które czujesz jako swój bezpieczny azyl. Może to być piękna plaża, leśna polana, wygodny dom, cokolwiek przychodzi Ci do głowy i daje poczucie spokoju. Teraz powoli, z każdą chwilą zacznij wizualizować swoje wymarzone życie. Kto Cię otacza? Zobacz wokół siebie przyjaciół, bliskie dusze, osoby, z którymi masz głębokie, wspierające relacje. Jakie to osoby? Jakie relacje Was łączą? A co najważniejsze, jak się przy nich czujesz? Czujesz zaufanie? Może ciepło? A może śmiejesz się w niebogłosy? Czujesz miłość? Spokój? Radość? Błogostan? Zrozumienie? A może akceptację?
Połącz się z tymi pięknymi uczuciami w Twoim sercu i wyobraź sobie, jak spędzasz swój czas. Wyobraź sobie swoje dni. Jak byś chciała, aby one wyglądały? Jakie czynności sprawiają Ci radość? Co robisz dla siebie, a co robisz z innymi? Może kochasz tworzyć albo podróżować? Chcesz więcej odpoczynku albo pomagasz innym? Gdzie mieszkasz? Zobacz miejsce, które nazywasz domem. Jak wygląda? Jak pachnie? Jaka panuje tam atmosfera? Czy to natura, miasto, góry, a może morze? Jakie uczucia wywołuje w tobie to miejsce? Co dla ciebie jest domem? I jak chciałabyś się czuć w nim i żyć? Zastanów się teraz, z kim dzielisz swoje życie. Kto jest blisko ciebie? Partner? Dzieci? Przyjaciele? A może współpracownicy? Jak wygląda wasze wspólne życie? Czy potrafisz sobie to wyobrazić? Jak się wspieracie i co razem tworzycie? Poczuj w swoim sercu, jak się z nimi czujesz i jak dzielenie życia z tymi ludźmi wpływa magicznie na twoje życie.
A teraz zapytaj siebie, ile chcę mieć wolnego czasu? Jak chcę ten czas wykorzystywać? I jak chcę, aby wyglądała moja codzienność? Czy mam przestrzeń na oddech i odpoczynek? Poczuj, jakby to było, gdybyś miała balans między działaniem a odpoczynkiem. Jakby czuło się twoje ciało, jakby czuła się twoja psychika i co najważniejsze, jakby czuła się twoja dusza. Co byś robiła w wolnym czasie? Zobacz siebie w tych chwilach, w tych momentach radości i lekkości. Co sprawia, że twoja dusza raduje się i rośnie, i kwitnie i chce jeszcze więcej od życia? Może to taniec, sztuka, książki, a może natura, a może kompletnie coś innego. Jak wszystko to, co robisz, wpływa na twoje samopoczucie? Poczuj znowu głęboko w swoim serduszku, jak się czujesz i weź te emocje dalej, aby zakotwiczyły się jeszcze głębiej, jeszcze mocniej w twoim sercu i aby szły coraz dalej z tobą. A teraz poczuj, jak się czujesz w tej nowej rzeczywistości na co dzień.
Wejdź coraz głębiej w swoje ciało i serce. Jakie emocje towarzyszą Ci każdego dnia w tym wymarzonym życiu? Może to spokój albo radość, ekscytacja, a może wdzięczność. Pozwól sobie poczuć to w pełni, w każdej części Twojego ciała, duszy. Co tak naprawdę kochasz robić w swoim życiu? Pozwól sobie zobaczyć i poczuć, co naprawdę Cię karmi i napełnia. Co sprawia, że zapominasz o czasie, że czujesz się sobą. Jakie tematy Cię fascynują? Zobacz, jak naturalnie kierujesz swoją uwagę na tematy, które Cię inspirują, rozwijają i które rozpalają Twoją pasję. Co Cię ciekawi w życiu? Czego chcesz się uczyć więcej i więcej? Co Cię motywuje? Co Cię inspiruje? I jak się z tym czujesz? Zapewne wspaniale robić to, co się kocha. Prawda? Bo jak sądzisz, ile masz wpływu na swoje życie? Czy sądzisz, że masz wpływ na swoje życie? Zobacz siebie jako osobę, która świadomie kreuje swoją drogę.
Zobacz, jak wiele mocy masz w swoich rękach. Zobacz siebie jako najdoskonalszą istotę na świecie, która jest pewna siebie, która czuje wolność i sprawczość. Jak podoba Ci się ten obraz? Jak czujesz się, widząc siebie taką? Jak myślisz, co mówią o tobie inni? Usłysz słowa uznania, wdzięczności i podziwu od ludzi, którzy cię otaczają. Co słyszysz? I jak na, na ciebie to działa? Czy czujesz ciepło, spełnienie i radość? Jeśli tak, przyjmij te słowa z otwartym sercem. Zostań w tej wizji jeszcze chwilkę. Oddychaj spokojnie i poczuj wdzięczność za to wymarzone życie, które już jest. Jest gotowe, by się zamanifestować w Twoim życiu. Ono jest częścią Ciebie, a Ty częścią swojego życia. Kiedy poczujesz się gotowa, weź głęboki oddech i powoli wypuść go. Zacznij powoli wracać do tu i teraz. Porusz lekko palcami dłoni i stóp. Przeciągnij się. Może chcesz wydać jakiś głos. I teraz otwórz oczy, bo Twoje życie, wymarzone życie jest na wyciągnięcie ręki. Ono jest już teraz.